Załączyć. Ja zawsze zadaję sobie pytanie, czy sprawowanie rządów w Warce jest demokratyczne? Nie jest demokratyczne, proszę Państwa. Mówię to z odpowiedzialnością całkowitą. Nie jest demokratyczne. Bo jeżeli obecny burmistrz dokucza opozycji, jeżeli ją niszczy, sprawia kłopoty, to jaka to demokracja? To nie jest demokracja, to jest gmina Warka, ciągnie się od 40 lat jeszcze z czasów minionej epoki. Trzeba skończyć to. Tu właściwie wszystko już powiedziane, ja jeszcze tylko dodam. Proszę Państwa, 5 grudnia sądzę, że wybierzemy burmistrza na miarę naszych potrzeb, na miarę naszych czasów. Skończyć trzeba z antagonizowaniem społeczeństwa. Społeczeństwo podzielone w Warce. My nie wyprowadzamy silnej broni tak jak burmistrz. Paszkwile, kartki, różne herezje wypisują. Nas to brzydzi czytanie nawet. Dlaczego to robi? Bo czuje, że przychodzi koniec jego rządów. My musimy żyć w spokoju, pracować tu dla Warki, dla społeczeństwa. A burmistrz najlepiej chciałby, żeby ci oponenci wyjechali, ale nie, my nie wyjedziemy. Tu nasze miejsce i tu będziemy pracować. Proszę Państwa, chciałbym zaapelować do Państwa. Wybierzmy 5 grudnia nowego burmistrza w osobie pana Dariusza Wisa.